Siemano. Idziemy na ekspedycję, eksplorację starej piwnicy. A czekaj. Idziemy sobie przez Rzeszów. Moja facjata, o, jest. Idziemy, będziemy eksplorować starą piwnicę. Zobaczymy, czy nam się w ogóle uda tam dostać i co wydobędziemy. Może znajdziemy jakiegoś trupa, a może coś fajnego, a może nic nie znajdziemy, bo i tak może być. Jesteście ciekawi, to zostańcie z nami, zobaczycie, co nam się udało odkryć. Dobra, dotarliśmy na działkę, gdzie będziemy eksplorację przeprowadzać. Tu kiedyś stał dom stuletni, tak? No. I tu jest ponoć gdzieś piwnica, którą będziemy próbować znaleźć. No to szybciej wejdę. <laughs> Okej. Tu jest piwnica. O kurwa. Rafałku, czy ty się tu zmieścisz?
Dobrze.
Ej, w sumie dobrze by było, jakbyś się połączył i zostawił nam telefon, żebyśmy sobie popatrzyli.
A, tak jest.
No?
Dobra. Tak zrobimy. Dobra.
Ja pierniczę. Ale co tam będzie, jakieś zeszyty albo coś, to bierz.
No wiem, będę wszystko wam tu podawał i będziecie.
Chociaż nie wiem, może być tak, że będzie sama goła ziemia.
Znaczy, jak będę, powiem tak, zeszytów może mogło niewiele zostać.
No.
Zeszyty na bank, nie.
No.
Ale no czasem można coś znaleźć.
Bardziej liczę na jakieś rzeczy ciekawe, które możemy coś
Jakieś monety rzymskie.
pokminić. <laughs> Tak, dokładnie. Złoto w sztabkach.
Jezu.
<laughs>
Ciekawa jestem, jakie to jest wielkie. Czy to jest na całą
No właśnie.
No, widzisz, gdzie,
dom, pod całym domem?
Znaczy niekoniecznie, piwniczka może być tylko tu wykopana na przykład.
dokąd to idzie. Może być.
Aha.
Ale najpierw sobie poświeć. Zobacz, co tam siedzi.
Żebyś tam lisa jakiegoś nie napotkał.
Słabo wykarczowałeś.
Kurna, na cegłach to sobie sam karczuj.
Ale to wygląda. My stoimy się patrzymy.
A gość napierdala jakiś nurek.
No. Jezu, ja mogłam być. Weź coś rzuć, jak coś wybiegnie, to wiesz.
Wejdzie spokojnie.
W drugą stronę, chuj.
Ja pierdolę.
Ale to się rusza.
Ziemniaki są.
Serio?
Te skrzynki.
O matko.
Nurkuję. A tu faktycznie nie chodźcie, bo tu są deski zgnite.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Poczekaj, czekaj, czekaj, bo
Czyli tu nie...
Ale one mogą być po całości, więc uważaj.
kamerka ci się za... Poczekaj.
Nie, tylko tu.
Nie, nie, no, do przodu, do przodu, do przodu.
To czyli tu nie chodźcie, bo tu są deski.
Pierdziel.
Kurwa, jest komin.
I co?
Ej, bo mi rwie.
Opowiadaj.
Fajnie jest. Ale piwniczka jest bardzo mała.
Okej.
Piwniczka jest tylko tak, jak tu się zaczyna wejście.
No.
Na wprost jakieś 5 metrów i szerokości 3.
Czyli to jest ten kawałek tu.
Tak.
A z prawej strony?
Co?
Mur, tak?
Z prawej strony masz mur.
Tu jest mur po prawej stronie, no.
Czyli o tutaj, ten.
Są okienka.
Kurde, wyłączył nam się kamera.
Czyli generalnie nie jest tak fajnie, jak miało być.
To nie wiem, zasięgu może nie ma.
No i co tam jest?
Ale łopata ci się może przydać.
Ja pierniczę. Weź ją wyjmij.
Co my tu mamy? Daj mi tej DJI. I tą drugą latarkę możesz mi też dać. Okay. Widzisz coś na podglądzie, czy nie? Rozłączył się? No to trudno. Generalnie jest tak, jest dwa regały z przetworami. Generalnie to wiecie co, może kompociku agrestowego.
O matko jedyna.
Może jakiś winko?
O bo...
Właśnie.
Ty, wina tam nie ma. Dawaj ten kompot.
<laughs> Wiecie co? Chcesz? Ale patrz. Fabryka wódek w Łańcucie, czysta, wyborowa, Polmos.
A, myślałam, że pełny.
Pusta niestety.
Rzeczy się nie zostawia.
Kurde. Ktoś wychlał bez nas. Generalnie one są tak stawione, że ja tu nawet nie wejdę między te regały. Co? Chcesz? Czekaj. Generalnie tu jest komin do dołu. A komin się wali. Dobra, nie ruszam go. Tak, to w zasadzie nie jest zapleśniałe. Żeby było śmieszniej, no. Trzymaj. Zardzewiała pokrywka, ale... Ej! Ale na przykład biznes wódki to ja nie znam osobiście. Biznes wódka Polmos. I że ekstra żytnia. Wiecie co? Te butelki to ja sobie zagarnę od was.
Chyba żartuję.
Za moje poświęcenie.
Nie no, wiem, ale...
To powstania. Jakieś piwka były.
Jezu.
Takie śmieszne, nie wiem, nie kojarzę takich w ogóle butelek. Są takie małe kiperki jakieś. Ale na przykład oprócz łopaty, sztychówka do karczowania też ci się przyda.
Do budowy.
Dawid, możesz budować, śmiało. Możesz zacząć kopać fundamenty.
To był tutaj może.
Olej silnikowy Extra 10U. Do silników
No.
zapłonem iskrowym zawiera dodatki przeciwutleniające. Fajne. Wrócił obraz.
Tak.
Widać całą butelkę?
Widać, tak. Żółta jakaś taka.
I to ze znaczkiem CPN. Bierę. Tak ogólnie CPN został reaktywowany w tym roku. W Warszawie powstają pierwsze stacje z logiem CPN.
No pokaż teraz, bo mamy połączenie. Ale jaja.
Widzicie te regały? Tu są dwa regały stawione. Tu jest tych słoików różnych, jakichś puszek dziwnych.
A za tym coś jest?
Nie, tam już jest, ja wiem, jakieś 2 metry i ściana.
To są jakieś farby?
Wiesz co? Nie wiem, co to jest. Jakieś skorodowane puszki, nie wiem, co to jest. Podejrzewam, że były, ale przegniłe, tu już przegnite.
Jeden ten mały napływa mały.
Morszczuk.
Dawaj,
Pasta, o, proszę bardzo, nawet rączki sobie po eksploracji umyję.
Pasta do rąk.
Pasta do mycia rąk. Szczerze mówiąc, mnie takie coś jara, fajne to jest odkrywanie takiej przeszłości.
Prawda? Ja też to lubię.
Fajnie, że tu coś zostało.
No, spodziewałem się, że będzie wielkie nic. Tak szczerze mówiąc. Tu są jakieś skrzynki. Jedna zgniła. O, druga też się rozpada. O, dosłownie. Nie wiem, tu było jakieś wapno w środku? Albo coś zostało białej konsystencji. Dużo puszeczek. Nie wiem, co to jest. Etykiety zniszczyły się. Kurde, nie ma mi kto potrzymać kamerki.
Co to jest?
Które?
Tak jakby...
W ścianie jest jakaś szafka.
To jest komin. I ta dziura to jest do komina. Tu w tym miejscu ta dziura to szedł komin do góry. Chciałem otworzyć te drzwiczka, to one wypadają. Ten komin się zawala już. To był komin do samego dołu. Tu jest fajna lampa na przykład. Widzicie ją?
Weź ją.
Weź sobie ją.
Znaczy, nie wiem, czy ją wyrwę.
Ale jakby na całą ścianę.
Wyrwę. A prąd jak nie kopnie?
Odłączone wszystko.
<laughs> Czekaj, poważnie? Czekaj, bo ściana się wali.
Jezu.
A ta lampa fajna będzie po odnowieniu. Z kablem od razu. Dobra, tak patrzę, co tu jeszcze może być ciekawego. Te regały są tak stawione, że jeden koło drugiego, że tam prawie nie da się wejść. Spróbuję się zaraz wcisnąć. Bo tutaj widzicie? Tu nie ma nic. Tu były ziemniaki, tu widać, że są deski, paka, gdzieś tam były ziemniaki albo jakiś węgiel. Nie ma nic oprócz jakichś prętów metalowych wbite w ziemię, które trzymały deski. Pani, to jest atrakcja.
To nic nie dostaliśmy, a tu kompocik.
<laughs> Pani, to są ciekawostki. Nie, no naprawdę fajnie, ja się jaram. Dobra, eksploruję, co to są za butelki. Mam nadzieję, że nie jakaś chemia ciężka. Płyn do czyszczenia. Płyn do czyszczenia naczyń. Pasta luksusowa do podłoża woskowo-rozpuszczalnikowo w płynie? Pierdolec dawno posunięty. O! Fajnie, mam, super. Buteleczkę, zobaczcie.
Puste.
Piwo.
Waga wędkarska.
Co to jest? Woda?
Tak, no.
Taka do zawieszania. Trochę porozbijanych jest tych butelek. Nie wiem, co to jest. Mózg w formalinie, czy jakieś przetwory? Co to może być?
Ja cię.
Nie wiem. Grzyby?
Właśnie też przeszło mi przez myśl. Tak, też jest taka opcja. Co to jest? Nie wiem, co to jest. O, tu jest jakaś farba zaschnięta.
Oho, to nie.
Skorodowała puszka cała.
Wszystkie widzę takie same puszki.
Tak, no skorodowane, no bo wilgoć, nie? Też nie ma się co dziwić. Puszki są wszystkie z farbami skorodowane. Co to jest?
To białe? Likier.
<laughs> Nie. Wiesz co, tu była chyba jakaś farba w butelce po wódce, ale jest pusta. O! A wiecie, co to jest? Poznajecie czy nie? Nie ma etykiet, ale ja po kształcie butelki poznaję. Nie poznajecie? Kaskada.
Chyba tak.
Kojarzycie ten napój?
Nie.
Nie?
Ale to jest otwarte?
Nie, jest puste. Ale to są butelki po napoju Kaskada, one były zwrotne.
Chcesz oddać?
O.
<laughs> Tak. Gdzie jest skup, się pytam. <laughs> Chyba już nie oddam. Tam jest... Ogólnie deski się zapadły. Co to, denaturat? Nie, to jakaś farba niebieska była w słoiku. Ale zaschnięta. Co tu jeszcze ciekawego? Słoiki weki chcecie? Będziecie robić weki? <laughs> Ale czekaj! O! Nie wcisnę się tam.
Byłem na wino.
A, też... A to ja myślę, że z tego agrestu to już jest dobre wino. Masz jeszcze jeden agreścik. Zaraz to otworzymy, powąchamy. Albo się napijemy jeszcze.
Tak, na pewno z bakteriami.
<laughs> Żarcik. Co to jest? Porzeczka. Tylko lekko wyblakła już. Porzeczka. Soczek porzeczkowy. Kolorek stracił lekko.
Majonez luksusowy.
Dobra, wcisnąłem się tu. Ale... Papryczkę? Ktoś reflektuje papryczkę? Nie słuchają mnie. Więcej porzeczek, porzeczki, porzeczki i butelki. Dobra, w zasadzie chyba tyle ciekawostek. No to jest ten, wiesz. Urbex, nie? Lubię urbex. No to wiecie co, będę się pewnie zwijał z tą. Nic tu więcej takiego ciekawego nie widzę.
Skrzynka drewniane pismo, nie?
Nie, od spodu jest pusta, rozwalona. W tej jest jakiś biały proszek, nie wiem, czy to jakieś wapno było, czy coś się stało tym proszkiem, ciężko powiedzieć. Tak ogólnie, no to dużo butelek. Tu mamy jeszcze, chociaż czekaj. Dawid chciał winko. Dawid zamawiał winko? Proszę. Nie wiem co to. Chłopie, jedna łyżeczka i jesteś najebany.
Ej, ale to wygląda takie jak winko, no to butelka pod Chrystusie, panie kolego.
Ej, mam kolejny olej z CPN-u. Nowy, nieużywany, można dolewać.
Ja pierdzielę.
Ale się gęsto zrobiło. No, to może być nalewka.
Albo sok to był, który stał się wino nalewką. Chcesz więcej? Jest więcej. Od ilu lat mówisz, jest ona nieużytkowana?
Ja wiem.
Co najmniej 50? Nieużywana by była?
No myślę, że to jest realne, bardzo.
Tak? No to tak mi mówią, że to może być 50 lat nieużywana już ta piwnica, więc ciekawe. Czekaj, jeszcze znalazłem. Rafineria Jedlicze. O, smar! Smar. Dobra. Uciekam stąd, wyczerpało się. Nic tu więcej ciekawego nie widzę. Zobaczymy sobie te przetworki, tak z ciekawości, co tam siedzi w środku. Dobra. No Jezu, może jakoś stąd wyjdę. Buty są ciężkie. Ciężko wyjść na ten świat.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Cześć. Najpierw sprzęt, później tam reszta nieważna.
O, fajnie tam. Fajnie tam u was. O, ale sobie dychnę świeżym powietrzem.
Ale na prosto tam było?
Masakra. A to jest tu.
Na prosto?
Piwnica jest, wiecie co? Tu jest ten komin. I to wychodzi do końca domu.
Gdzie są te regały? Tu?
Nie, tu jest koniec, tu jest ścianka, tu były te... Tu piwnica jest tyle.
Okej.
I regały są o tutaj. Także o tu, o po tym kawałku nie należy chodzić, bo tu jest deski.
To sam żeś dopiero łaził.
Uff, ale jaja. Tak.
Czy gdzie
Albo Ada, trzymaj.
1972.
970, 1972,
Data do spożycia, znaczy do wykorzystania, tak?
72 rok.
A to nie jest...
50 lat.
Uroda w Warszawie. No. No czyli tak by wychodziło, że około 50 lat była nieużywana w takim razie. Co to jest?
To jest ta sama pasta.
Waga netto. To jest ta sama, tak? To samo opakowanie.
No to samo pudełko. O Jezu.
Prawie zdatna. A te się myją, myją, się myją, jak szalone. 50 lat ma tylko jedyna. Dobra, tej pasty mamy, wiemy. Kupa, greścik.
To 100 lat.
O, na zdrowie! Smacznego. O, jak jebie.
Jak to pachnie?
Jebie.
O Jezu! Ale to...
O, greścik, no, no, no.
To jest agres?
Dobry, prawie jak świeży, no.
Le.
50 lat.
Ale czad.
<laughs> Piwo jest fajne. Jedna, kurczę, jest z tym takim nadrukiem, reszta by z etykietkami jest ten. Jest zniszczona, ale to fajne. Grzybośliwki. Biznes wódka, nie słyszałem o takiej, kurczę, pierwsze pure grain wódka. Czysta wódka żytnia.
No żytnia to chyba każdy z nas, zresztą renesans też przeżywa swój aktualnie. Tu są te z etykietkami, które nie są już do rozczytania.
Szkoda.
Szkoda. Kolejna bez etykietki. Czysta wódka wyborowa, Polmos. Ktoś lubił Polmos.
Typowo.
<laughs> Ktoś lubił Polmos. To jest czat.
Nieotwarte.
Olej, cpn.
No.
<laughs>
To dla gości, którzy ten.
I to ja to biorę. Hipol 15, proszę bardzo. Do przekładni. No to nie, to jest ten. Do przekładni do... No nie do wspomagania, wtedy nie było. <laughs> Do skrzyni biegów.
Do ciągników chyba.
Chyba tak. No.
Nie wiem, aut. W sumie wtedy Hipol był popularny. Nadal jest w sumie do ciągników. cpn, olej silnikowy Extra 10U. Ale to już nie jest na pewno olej, bo to jest za rzadkie. Chyba że taki rzadki.
Chyba że olej po takim czasie się zrobił, utlenił czy coś, nie wiem jak to.
Albo się po tych tylu latach zrobił. No bo jest strasznie rzadki.
Nie, raczej olej chyba nie zmienia swojego stanu.
No też mi się wydaje, że nie, ale...
Też, no. Tu nie ma jakiegoś roku produkcji, ale 1 litr kosztował 31 zł.
No kurwa, drożyzna.
Tylko nie wiem. Drogo, panie drogo.
<laughs>
A nie piszę, jaki to jest rok. Tutaj też nie widzę jakiegoś, tu w ogóle już tak ledwo czytelny tam zapewne. To jest skrzat, kurde, proszę bardzo, to jest
1972 rok.
no, skrzat do sprzątania.
To mojej babci takie były.
To płyn do czyszczenia naczyń powierzchni emaliowanych, ceramicznych, aluminiowych, niepolerowanych oraz urządzeń sanitarnych. Nie wysusza skóry i rąk. Proszę bardzo, jaki porządny płyn. Firma Uroda.
Dawaj to, co wszystkich interesuje.
<laughs> Winko, zaraz. Tu mamy smar.
Zaraz <laughs>
Pewnie go nie... O, mam pilnik przecież. Porządny.
To ty go wziąłeś, czy tam był?
Co?
Nie, tu był, tutaj.
Smar.
Jak nowy.
Jak smar, jak nowy. Będę używał.
Jest!
O, pokrywka mi się popsuła. No jak będę używał? Czekaj, jeszcze tu mamy coś. Jakaś to buwi, pasta.
Do obuwia.
Pasta luksusowa do podłoża. Do podłóg woskowo-rozpuszczalnikowych w płynie.
No do podłóg, no tak.
To jest jakiś wosk do woskowania, kurde.
Nie ma jak to.
Linoleum <laughs> do polerowania.
Że on to wszędzie włoży paluchy.
Wosk jak nowy. Prawie nie używa. Ej, bo zbijesz!
Ej!
Wstrząśnięte, nie mieszamy.
Zbijesz nam napój, bo nektarynka.
Teraz to, co najważniejsze. <laughs>
O Boże.
Dalisz. Kurwa, to ropą pachnie. Co to jest? To jest olej silnikowy. Ej, to jest olej. Nie...
No to dostaliśmy winko.
Chcieliśmy wino, to jest jakiś olej. Oszukali nas banda polskich decydentów.
Smutno.
No i najfajniejsza chyba zdobycz z tego lampa, która będzie fajna.
Ją się odnowi, będzie super.
Ze statku z Piratów z Karaibów.
Dokładnie, taka z jakiegoś, z gry jakiejś tej ze strzelanki albo nie wiem, jakiegoś apokaliptycznego filmu.
No.
Jakiegoś buta kawałek mamy.
No to co? Zostały nam jeszcze agreścik.
A, jeszcze nie zapominajmy, mamy jeszcze rydel i łopatę.
Tak jest.
Także owocne, owocne zbiory.
Ja.
A czekaj, jeszcze.
Ten agres?
No, ale to ten sam.
A, to będzie to samo.
A jeszcze to.
I śliwko, grzybośliwki.
Pierdolę. O! No nie, nie ma.
Co ty, siły nie masz?
Nieprawda, bo tamte są jabłka miała krzepę, nie?
Nie,
To rdza.
kurwa, nie zrobię.
Weź już do domu.
Odstukaj od dołu.
O Jezu.
Ja chcę widzieć, co to jest.
Smacznego.
O Jezu.
O, ładnie, ładnie pachnie.
Ja nie wącham. Ja nie wącham.
Nie wiem, co to jest, ale to się rozpływa się w ustach.
Grzybki.
No.
No ale agrest lepiej wygląda, jak ciemny, a tam jest jasny.
Tak. To jest efekt naszej eksploracji.
No, otwórz jeszcze agreścik, zobaczymy.
Nie mam siły.
No nie bądź słabiak.
Aż mi się w ciemno w oczach zrobiło.
Nie, od góry otworzysz. Tak jak w tym. <laughs> Ta nie jest tak skorodowana? Co nie?
O, gazy poszły.
O, winko!
Wybuchnie. Tak.
Jednak mamy winko.
Drożdże pracowały.
Smacznego.
<laughs> Na zdrowie.
Do dna. <laughs>
<laughs> Chata bogata. Ale te nie. W zasadzie nawet zapachu nie mają. A smak?
Nie, nie próbuj.
Nie, nie będę.
Teraz sobie coś, no kurde. Gdyby ktoś zbadał w sanepidzie, to bym spróbowała.
No bo te wyglądają takie, wiesz, ładnie.
Weźmy to. A nie, o te rozciapane takie.
Ble.
Dobra, umyłbym sobie rączki troszkę.
To masz studnię.
<laughs> Wyciągnij sobie wodę. Jest woda.
No to wiem.
Echo.
To panie, to jest 9 metrów i 3 metry wody, jak mierzyłem.
Echo.
Widać wodę.
Jest woda. Pewnie skiśnięta w chuj.
Nie ma tam trupa żadnego?
Kto wie, może nie jeden.
Może. Ale głęboko.
Głęboka, no. No i zmywamy się. Narka, cześć pa. Do zobaczenia w następnej dziwnej akcji. <laughs>